Here we go!
Każdy z nas poznał chyba kogoś z internetu, czy to chłopak, czy dziewczyna. Nigdy nie wiemy, kto kryje się po tej drugiej stronie. Ponieważ, dajmy na to, dziewczyna pisze z chłopakiem, który ma 15 lat, wysyła jakieś tam zdjęcia swoje niby. No i ona mu wierzy, tak? I po pewnym czasie spotykają się w ustalonym miejscu, a tak naprawdę później okazuje się, że to jest jakiś zboczony facet, który chciał ją tylko wykorzystać, więc trzeba uważać, z kim się zadajemy przez internet. Nie wiemy, czy ta osoba po prostu sobie robi z tego jaja, czy tak naprawdę jest tą osobą, za którą się podaje, więc wiadomo, że można poznać naprawdę kogoś fajnego, którego się naprawdę polubi i później utrzymać się z nim bardzo dobry kontakt, ale przed tym trzeba się upewnić, że to nie jest jakiś zboczeniec i że ta osoba podaje się za tą osobę, która tak naprawdę jest. Dajmy na przykład Skype. Proste połączenie, każdy prawie go ma. Widzisz na przykład tą osobę, bo ona włączyła kamerkę, gadasz z nią, no i wiesz, że ta osoba za nikogo się tak naprawdę nie podaje, tak? Jeśli spodobał Ci się ten filmik, to daj łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej filmików, to zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Jeśli masz jakieś uwagi, to pisz w komentarzu. Możesz też wpaść na Fejsa. Link będzie w opisie.